Witam was po długiej przerwie, gdzie nie było żadnych odcinków, ani live'ów, ale po prostu tak się stało, że nie mogłem sobie po prostu nagrywać. Tutaj byłem na drafcie, bo tam sobie tylko popatrzyłem, ale tak, trochę chciałem porozmawiać sobie o tej aktualizacji, która wyszła, gdzie są Klub Quiz wyszedł. Taka jest, mam jedną taką ciekawostkę dla was o tym Klub Quizie, bo tu są ogólnie, jest 8 poziomów, za które dostajemy takie oto nagrody za każdy poziom. Nie wiem, czy wy zobaczycie, ale za ostatni poziom jest paczka 8-8, a za poziom 7 Icon Pack. Ale to tak naprawdę, jakby ja nie mówię, że to jest jakieś złe albo coś, ale to pochodzi, bo ja gram od Dokefuta 18. Dwa Kefuty. A więc trochę Dokefutów pograłem, trochę Dokefutów znam. I jak zobaczyłem ten Klub Quiz, poziom pierwszy, to od razu mi się lampka zaświeciła w głowie. Ponieważ nie pamiętam, w którym to Dokefucie, ale w którymś Dokefucie, który sobie już patrzę na telefonie, nie wiem, czy to nie było w 18 albo w 19, albo w 19. Jest. No właśnie. Jeżeli byście sobie odpalili Dokefuta 18, moglibyście zobaczyć, że jest bardzo podobne kluby są. Tylko tutaj jest inaczej zrobione, bo trochę bardziej pozakrywane te kluby, a więc troszeczkę ciężej jest zobaczyć. Tutaj było tylko nazwę trzeba odgadnąć, ale kluby są bardzo zbliżone. Nie są identycznie te jeden do jednego, ale większość klubów jest zrobiona prawie tak samo. Pomieszane są te poziomy, ale w poziomie pierwszym to ponad 50% się zgadza z Dokefuta 18. Mimo że wiem, że trochę Fire Dragons porobił na tym, czyli tak naprawdę już inne wydawnictwo, bo zmienili nazwę, ale jakby ja rozumiem to, że Bo oni pozmieniali to też, żebym nie zrobił się taki, że ja się narzucam, że oni przekopiowali to albo coś. Nie, nie przekopiowali tego w 100%, ale w jakiejś tam części jest to przekopiowane. Ja jestem aktualnie na poziomie trzecim, jeżeli chodzi o telefon. Na komputerze nie gram, bo nie mogę się zalogować. I jeżeli jeszcze zostały właśnie, co dlatego byłem w drafcie, chociaż nie wiem, nie, bo towe zostały takie same, ale nagrody online się bardzo zwiększyły. Więc paczka już 8-7 od nie wiem jakiego czasu, bo nie sprawdzam też tych aktualizacji cały czas. Trochę nie grałem, bo po prostu mi się Dogfood trochę znudził. Przepraszam, Smok Games. Mi się znudził, ale teraz wracam i popatrzymy chwilę na ten Dogfood. Ja co mam z Dogfoodem? Smok Games. I w osiągnięciach doszły nowe właśnie też wyzwania za tego. Najbogatszy na planecie na przykład, zbierz 50 milionów, zbierz 20 milionów monet i też doszły za... Tym powiem tylko na pewno o tron z pucharów, tego też chyba nie było. I na pewno doszło z tym klub quizem, żeby dojść do tam innych poziomów. Ale dzisiaj też jest po świętach. Przeskocz. Po świętach, więc też musi być jakiś konkursik. I konkurs odbędzie się... Tutaj trochę schodzę niżej. Nie ten, aha, no właśnie o to chodzi, że ja nie jestem zalogowany. Ale możemy zrobić o 20 Neymarów 92 overalla, które kosztują gdzieś z 13 milionów. Mam nadzieję, że ceny trzymają. Może mniej więcej tyle kosztuje, bo mam trochę ich. Będzie konkurs o 20 Neymarów. Plus oprócz Neymarów o 5 jak to się odmienia? Maradonów? Jakoś chyba tak. Maradonów. O 5 Maradonów. A więc 20 Neymarów plus 5 Maradon, a jedynie co musicie zrobić, to napisać w komentarzach wracam. I jeżeli tu będzie do łap, bo ma się to pojawić ogólnie na ten odcinek, znaczy drugi odcinek z wynikami konkursu, ma się pojawić gdzieś mi się zdaje pierwszy, drugi styczeń. Ale jeżeli chcielibyście skrócić ten czas, no to jedna łapka w górę, to jest 5 godzin szybciej odcinek, chyba że wyjdzie na przykład jakby wyszło tam, że będziemy cofać o 5 godzin i by wyszło o północy, to wrzucam szybciej dnia, czyli tam 20, na przykład jakby było o północy filmik, no to wrzucam gdzieś 20.
I to na razie będzie chyba tyle. Z tego tutaj nie patrzcie na te karty, możemy jeszcze paczki pootwierać. Sobie sprzedam kart. Trochę i to tak mi nic nie starczy. Ale trochę będzie lepiej wyglądać. Jeżeli się uda mi zalogować, to oczywiście będą ciekawsze odcinki. No i zapraszam Was do też subskrybowania kanału. No i to będzie dzisiaj w tym odcinku 6 minut. Chyba najdłuższy odcinek na moim kanale. Trzymajcie się i cześć.